Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale odnośnie gadżetów z prenumeraty serii Szybcy i Wściekli od DeAgostini. No i w dzisiejszym odcinku trzecim zapraszam Was na kolejny tutaj prezent od prenumeraty, a mianowicie jest to wiadomo kubek. Kubek, który prezentuje się w taki oto sposób, już macie okazję zresztą go zobaczyć, ale w pierwszej kolejności oczywiście wracamy do gazetki. No i mamy właśnie ten kubek z logo serii. Kubek dla prawdziwego fana Fast Furious. Z oficjalnym logo kultowej serii w takim kubku kawa czy herbata będzie smakować wyśmienicie. Wiadomo, kubeczek pójdzie właśnie na kawkę albo na herbatkę, no bo na co innego można przeznaczyć ten kubek. Nie dałem jakoś specjalnie za dużo za ten kubek, bo tam ja go kupiłem akurat z koszulką z Fast Furious, czyli też tutaj tą białą, która będzie w następnym odcinku i dałem za nią, proszę Państwa, za ten kubek i za tą koszulkę siedemdziesiąt złotych. Ale to wiadomo, koszulkę Wam pokażę w następnym odcinku, nie w tym, bo po prostu jak to powiedziałem na którymś tam odcinku, że jeden prezent będziemy po prostu przeznaczać jako na jeden film. Nie chcę tutaj Wam robić miszmaszu, tylko wolę iść sobie po prostu po kolei. No i tak właśnie jest, proszę Państwa, więc można powiedzieć tak, że za taki kubek dałem około dwadzieścia złotych, a pięć dyszek już za koszulkę. Powiedzmy, że to tak policzyć. Trochę drogo jak za kubek, ale tam wiadomo, no szału też nie ma. W taki kubeczek w kolekcji mieć, wydaje mi się, że fajna sprawa to jest. Zresztą wiadomo też, ja prenumeraty jako tako nie posiadam, aczkolwiek moim zdaniem, że to, że to, moim zdaniem, że to tak powiem, tą koszulkę oraz ten kubek kupiłem naprawdę w dobrych pieniądzach. Także nawet nie ma co tutaj jakoś specjalnie przeżywać nad tym, a wiadomo też kolekcję tutaj powiększy. Moi drodzy, mamy kubeczek zwykły, biały, z czerwonym tle, na czerwonym tle z napisem Fast Furious, czyli Szybcy i Wściekli. No tak się on prezentuje, z drugiej strony mamy te same logo, mamy uchwyt, w środku wygląda tak, biały, no i od spodu w sumie tak. Jeżeli Was to jeszcze zainteresuje, przeczytajcie sobie to na spokojnie, aczkolwiek no nie ma tutaj za bardzo co w tym odcinku Wam pokazywać. Zwykły, biały kubek z czerwonym logiem. To wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zachęcam Was do zostawienia lajka, komentarza, do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. No i również też zachęcam Was do yy, przyjścia na mój kanał na przyszłe filmy, bo będziemy otwierać sobie kolejne prezenty. Oczywiście będzie to y, numer czwarty prezentu, będzie to koszuleczka, a na końcu w numerze piątym otworzymy sobie Dodge'a I C Charger. Także zapraszam gorąco i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się, cześć!